Najbardziej chciałabym założyć swoją firmę i być niezależna.
Chciałbym zostać realizatorem nagrań dźwiękowych.
Skakać na spadochronie.
Chciałabym pracować w centrum badawczym w Japonii.
Żeby chodzenie do pracy sprawiało mi przyjemność.
Być szczęśliwym człowiekiem.
Najbardziej w życiu bym chciała pracować w szpitalu.
Obaj jesteśmy absolwentami amerykanistyki na Uniwersytecie Warszawskim i jakby wiedza amerykanistyczna i wiedza o Stanach Zjednoczonych pomaga nam e, zgłębić, zgłębić jak gdyby informacje o rowerach w amerykańskim stylu, jakie produkujemy w tym momencie.
Cała idea powstała też w Stanach. Tam pierwszy raz mieliśmy styczność z takimi cruiserami. Naszą ideą jest to, żeby dodać im takiego osobistego charakteru, żeby każdy mógł zaprojektować swój własny rower, dobrać kolor, dobrać dodatki. Przyszłościowo na pewno chcemy zająć się dystrybucją też międzynarodową, żeby wszędzie, na, przynajmniej w Europie, każdy znał naszą firmę i wiedział, e, czym są rowery Embassy.
Jestem na trzecim roku etnologii, właśnie kończę licencjat i w przyszłości chciałabym z moją siostrą projektować. Moja siostra jest na S P, też kończy właśnie kierunek projektowanie tkanin i razem chciałybyśmy projektować właśnie pokrowce dla dziewczyn spersonalizowane, w których byłoby właśnie miejsce na jakieś kremy, lusterka, takie typowo dziewczęce, ładne, kolorowe.
Zawsze towarzyszyła mi moja pasja, bezgraniczna miłość do tenisa. Od kilku lat pomagam przy, przy organizacji obozów, który, na których jestem instruktorką, ale również animatorką. Nawet mam przy sobie kilka, kilka zdjęć, które, które mogę pokazać. Mam pomysł na stworzenie nowej marki, która związana byłaby nie tylko z organizacją obozów, ale również z zarażaniem swoją pasją miłości do tenisa innych.
W przyszłości chciałabym być architektem, mieć własne biuro projektowe i tworzyć przestrzeń dla ludzi, wyłącznie z, z projektem budynków, z ułatwieniem nam życia. Właśnie idę na wydział, mam oddanie projektu z urbanistyki i mogę wam pokazać projekt. To jest projekt zagospodarowania terenu przy hali Banacha.
Czy coś z tego będzie?
Na pewno zaliczenie z przedmiotu. <laughs>
Mam dwadzieścia pięć lat, od pięciu lat pracuję w korporacji, ale chciałabym robić coś na własną rękę. Myślę o agencji marketingowej, która by się zajmowała social media. Już teraz się trochę tym zajmuję, ale raczej po godzinach, raczej na boku. Daje to niesamowite możliwości, chciałabym to robić już na własny rachunek.
No właśnie kończę studia, fotografię na Uniwersytecie Warszawskim. No i to jest to, co chcę robić w życiu, czyli zdjęcia. Wybieram właśnie teraz niektóre do portfolio, bo chciałabym je pokazać w różnych redakcjach. Mam nadzieję, że, że uda mi się usamodzielnić w końcu. Chciałabym założyć własną firmę, bo jednak praca na czyjeś nazwisko to nie jest to.
W tej chwili jest bardzo mało programów, które by pomagały rozwijać przedsiębiorczość wśród studentów i po prostu pomagać im zakładać działalność gospodarczą, tak aby pokazać im, że faktycznie mogą zrealizować swoje pomysły. Nie może być tak, że e, ułatwimy tylko założenie tej działalności, ale musimy pomóc ją przeprowadzić przez najtrudniejszy czas, a zazwyczaj to jest pierwszy rok. Same uczelnie niestety nie prowadzą takich programów.
We're running all the time, we're running all the time.